W przyszłym roku na osiedlu Pana Tadeusza ma powstać boisko z prawdziwego zdarzenia. Inwestycje będzie realizować Spółdzielnia Mieszkaniowa przy ulicy Kolejowej.
Boisko na osiedlu Pana Tadeusza powstało w latach 90. ubiegłego wieku. Niestety jest zdewastowane, a ponieważ problem z parkowaniem samochodów na tym osiedlu jest ogromny, Stanisław Olszewski, prezes Spółdzielni Mieszkaniowej przy ulicy Kolejowej, zaproponował likwidację tego boiska i budowę w tym miejscu parkingów.
Na jednym z zebrań osiedlowych faktycznie wypowiedziałem się publicznie na zebraniu, czy likwidować to boisko, bo jest w stanie fatalnym, i w to miejsce za zgodą mieszkańców zrobić parking. Nie było odzewu, natomiast po paru dniach zrobiła się burza i po prostu ja zastanowiłem się i wspólnie na zarządzie podjęliśmy decyzję, że nie będziemy likwidować ze względu na opór mieszkańców. Nie będziemy likwidować tego boiska. W tym roku nie zaplanowaliśmy środków w budżecie spółdzielni na poważniejszy remont, natomiast remont cząstkowy został w tej chwili wykonany, bo faktycznie to boisko nie odpowiada już warunkom technicznym.
W remont boiska włączy się także miasto Dębica.
Burmistrz zaproponował, żebyśmy wspólnie na drugi rok to boisko już wyremontowali, zrobili kapitalny remont, żebym ja zabezpieczył środki finansowe, jak i w budżecie miasta, żeby zaplanować, i ja jestem zgodny co do takiej decyzji.
Boisko znajduje się w pobliżu domów prywatnych. Mieszkańcy niejednokrotnie skarżyli się, że piłka przelatuje przez ogrodzenie i ląduje na posesji. Dlatego ważne jest, aby to boisko było zabezpieczone. Ma to być miejsce dla młodzieży do 18 lat, która chciałaby pograć w piłkę nożną lub koszykówkę. Parkingów na osiedlu Pana Tadeusza więcej nie będzie. Prezes Stanisław Olszewski podkreśla, że są wykorzystane wszystkie możliwości parkingowe. Samochodów przybywa, a infrastruktura osiedla sprawia, że parkingi muszą być usytuowane w pewnej odległości od bloków mieszkalnych.